To dzisiejsze słowo będzie o wyborach na poziomie emocji, które determinują decyzje. Możemy się bardzo dużo z tego dzisiejszego słowa nauczyć. Ale najpierw idziemy do Jezusa. Panie Jezu Chryste, przychodzimy dzisiaj do Ciebie razem z aniołami świętymi, szczególnie Maryją, Matką naszą, która wstawia się za nami u Ciebie, wzrastać przez rozważanie Słowa, przez zatrzymanie się nad Słowem, przez przyjęcie konkretnych form najróżniejszych, umartwienia, wymagania od siebie. W 86. punkcie Katechizmu Kościoła Katolickiego czytamy: Urząd ten nauczycielski nie jest ponad Słowem Bożym, lecz jemu służy, nauczając tylko tego, co zostało przekazane. Z nakazu Bożego i przy pomocy Ducha Świętego słucha on pobożnie Słowa Bożego, święcie go strzeże i wiernie wyjaśnia. I wszystko, co poddaje do wierzenia jako objawione przez Boga, czerpie z tego jednego depozytu wiary. To konstytucja Dei Verbum, cytowana przez Katechizm Kościoła Katolickiego, pokazuje służebny wymiar Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, ale pokazuje też bezpieczeństwo, jakie daje nam ten urząd, bo przecież to Kościół katolicki strzeże tego depozytu wiary. I jak wiemy, Panie, ten Kościół przetrwa wszystko, a bramy piekielne go nie przemogą. My codziennie, powierzając się Tobie, mówimy: tak, Panie, ufam Tobie, chcę iść za Tobą, jako jedynym Zbawicielem i Panem. Działaj we mnie mocą Ducha Świętego. Amen. Posłuchajmy słowa. W ową porę usłyszał Herod tetrarcha słuchy o Janie i powiedział sługom jego: ten jest Jan Chrzciciel. On to podniósł się z martwych, dlatego dzieła mocy dokonują się przez niego. Bowiem Herod, chwyciwszy Jana, związał go i w więzieniu zatrzymał z powodu Herodiady, żony Filipa, brata jego. Mówił bowiem Jan mu: nie jest dozwolone ci mieć ją. Pobłogosławił i połamał. Aha, przepraszam was. I chcąc go zabić, <laughs> bał się tłumu, bo za proroka go mieli. Dla urodzin zaś, które się stały, Heroda zatańczyła córka Herodiady na środku i przypodobała się Herodowi. Stąd pod przysięgą przyrzekł jej dać, co poprosiłaby sobie. Ona zaś podpuszczona przez matkę jej: daj mi, rzecze, tu na tacy głowę Jana Chrzciciela. Zasmucony król z powodu przysięgi razem z leżącymi przy stole kazał, aby została dana. Posławszy, ściął głowę Janowi w więzieniu i przyniesiona została głowa jego na tacy i dana została Dziewczynce i zaniosła matce jej. I podszedłszy uczniowie jego zabrali zwłoki i pogrzebali jego i przyszedłszy oznajmili Jezusowi. Witajcie kochani, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Trudny fragment, bolesny, można tak powiedzieć. Ta dziewczynka szczególnie się gdzieś wybija, która przynosi głowę Jana Chrzciciela matce. No zła decyzja. Można powiedzieć, że dwóch mężczyzn straciło głowę, tylko jeden dla Boga, drugi dla człowieka. Jan stracił głowę dla Boga i zyskał życie, a Herod stracił głowę dla człowieka, mając za nic prawo Boga wpisane przecież w jego sercu. Niezależnie od tego, czy przyjmował dekalog, czy nie, i zyskał śmierć. Bo tak trzeba powiedzieć. I przepięknie jest to zestawione, żebyśmy zobaczyli coś więcej niż tylko ten taniec. Natomiast to, na co chcę zwrócić uwagę dzisiaj, wierzę w to głęboko, Bóg wobec nas, w tę pierwszą sobotę miesiąca, zakończenie przystanku Jezus, bo przecież dzisiaj w nocy kończymy, jutro nad ranem wielu się rozjeżdża na parafię, wielu kapłanów. To fakt, moi drodzy, jak to nazwać? O, żeby to nazwać bardzo konkretnie, emocji, które biorą górę nad rozsądkiem. No bo w sytuacji, w której Herod się znalazł, gdyby to, na co patrzył, nie doprowadziło go do takich, a nie innych emocji, to prawdopodobnie te emocje, które miał, nie doprowadziłyby go do takich decyzji, które w konsekwencji były zgubne, były okupione cierpieniem świętego Jana Chrzciciela. Rodzi się pytanie, czego my możemy się nauczyć. Ja pamiętam taką sytuację z seminarium, kiedy pierwszy raz przeżywałem tak niesamowite emocje, które targały mną na wszystkie strony. Zakochałem się na zabój. I z jednej strony wiedziałem, że mam powołanie, przynajmniej tak to rozpoznawałem, a z drugiej strony doświadczałem tego, że podoba mi się ta osoba, w której się jestem tak bardzo zadłużony, że nawet do kaplicy na modlitwę chodziłem, myśląc o niej, modląc się za nią, mówiąc sobie, jak ja będę księdzem, to ona niech będzie przynajmniej zakonnicą. I pamiętam słowa ojca duchownego, który nieustannie nam powtarzał: pamiętajcie panowie, Nie podejmujcie decyzji w afekcie, odczekajcie, spróbujcie zobaczyć problem z innej strony, oddramatyzujcie. Nie zapomnę, jak nie był czas telefonii komórkowej, więc między sobą pisaliśmy listy przepojone poezją Twardowskiego. Jak w pewnej chwili, po takim szarpaniu się przez kilka miesięcy, dostałem kolejny list i zamarłem, ponieważ było to zaproszenie na ślub od tej osoby. Z człowiekiem, z którym poukładała sobie życie i z którym żyje do dzisiaj. Te 20, więcej niż 5 lat, tak. Po co ci to mówię? Czy emocje są nam przeszkodą, czy też darem? Oczywiście, że są darem, jeśli potrafimy z nich korzystać. Zobaczcie, cała inteligencja emocjonalna. Wielu, kiedy głoszę kazania, kiedy robię coś w kluczu przepowiadania słowa i przepowiadam właśnie emocjonalnie, pomimo tego, że zawsze chcę, żeby była w tym treść, która będzie dotykała moich słuchaczy. Mówią, ale ksiądz wierzy w to, co mówi. Tak, wierzę w to, ale dodatkowo pracuję nad tym, by było to widać, że ja wierzę w to, co mówię. Wierzę w to, co mówię. Nie wiedziałem, że arcybiskup Fulton Sheen mówił dokładnie te same słowa, co mój wykładowca, ksiądz biskup Henryk Tomasik, który zapytany przez nas, dlaczego ludzie nam nie wierzą, kiedy my mówimy Ewangelię, <laughs> powiedział to samo pytanie zadałem jednemu aktorowi i on powiedział, bo wy, księża, tak mówicie o rzeczach prawdziwych, jakby one nie były prawdziwe, a my, aktorzy, mówimy o rzeczach nieprawdziwych, jakby one naprawdę istniały. To jest pewna podpowiedź. No dobra, tyle na dzisiaj. Niech w komentarzach dzisiaj będą bez serduszek, chyba że ktoś chce, ale łaski, które płyną z obchodzenia pierwszych sobót miesiąca. Przecież jesteśmy katolikami. Jako dar dany Kościołowi podzielmy się tymi obietnicami, które są złożone wszystkim, którzy z pierwszych sobot miesiąca korzystają. Nawet jeżeli się to powtórzy, a spośród tych osób, które wpiszą jakąś obietnicę, wylosujemy kolejną książkę papieża Benedykta. Z papieżem Benedyktem. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Subskrybujemy, lajkujemy. Jak Bóg da. Do zobaczenia jutro.